Pijesz kawę każdego dnia, ale czy ona naprawdę ci pomaga, czy może, nawet o tym nie wiedząc, zaczyna szkodzić twojemu zdrowiu po ukończeniu sześćdziesięciu lat? Wielu seniorów odczuwa drżenie rąk, zawroty głowy, nagłą bladość, zmęczenie tuż po śniadaniu, kołatanie serca, a nawet refluks i myśli, że to oznaki wieku, podczas gdy w rzeczywistości mogą to być skutki niewłaściwych połączeń z kawą. Dziś pokażę Ci coś, o czym prawie nikt nie mówi. Informacje oparte na najnowszych badaniach naukowych, przedstawione w sposób jasny i prosty. Jestem doktor Józef Nowak i dziś odkryjemy cztery najgorsze i cztery najlepsze połączenia kawy dla zdrowia osób starszych. Pijesz kawę codziennie? W takim razie polub ten film, zostań członkiem kanału i napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz. Gdy myślimy o kawie, od razu przychodzi nam na myśl aromat wypełniający dom o poranku, uczucie przebudzenia i ta mała przyjemność towarzysząca początkom dnia. Jednak prawie nikt nie zdaje sobie sprawy, że niektóre bardzo powszechne połączenia, zwłaszcza u osób po sześćdziesiątym roku życia, mogą zamienić ten ukochany napój w wyzwalacz objawów, które wyglądają jak oznaki wieku, ale nie mają nic wspólnego z naturalnym starzeniem. W pierwszym przypadku, któremu trzeba się przyjrzeć wyjątkowo uważnie, wchodzimy w jedno z najbardziej niebezpiecznych połączeń dla seniorów – kawę mieszaną z lekami. Mało kto wie, że kawa zmienia sposób, w jaki organizm przetwarza zarówno glukozę, jak i ciśnienie tętnicze. To może sprawić, że bardzo powszechne leki zaczną działać inaczej. Leki takie jak metformina, glibenklamid czy insulina, stosowane przez miliony diabetyków na całym świecie, stają się znacznie silniejsze, gdy kawa jest spożywana razem z nimi lub tuż po nich. Dzieje się tak dlatego, że kawa przyspiesza metabolizm i zmienia sposób wykorzystywania glukozy przez komórki, zwiększając ryzyko nagłego spadku poziomu cukru we krwi. To dlatego tak wiele osób po sześćdziesiątym roku życia odczuwa nagłe zimne poty, drżenie rąk, dezorientację i zawroty głowy pojawiające się znikąd po porannym śniadaniu z kawą. Czasem uważają, że to osłabienie, stres, zdenerwowanie. Ale nie. To kawa bezpośrednio zaburzająca działanie leków. To samo dotyczy osób przyjmujących leki na ciśnienie, takie jak losartan, amlodypina czy kaptopryl. Kawa zwiększa poziom adrenaliny i może podnieść ciśnienie zaledwie kilka minut po wypiciu, osłabiając działanie leków i tworząc bardzo niebezpieczne uczucie kołatania serca oraz nagłej paniki.
Badanie Amerykańskiego Towarzystwa Kardiologicznego, przeprowadzone w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w Stanach Zjednoczonych, ujawniło, że kofeina może zmieniać skuteczność leków sercowo-naczyniowych u seniorów właśnie dlatego, że ich organizm ma wolniejszy i bardziej wrażliwy metabolizm. Osoby mieszkające samotnie, wstające bardzo wcześnie lub z historią niestabilnego ciśnienia są jeszcze bardziej podatne na te wahania. Dlatego, jeśli kiedykolwiek odczułeś podobne objawy, zostaw komentarz ze słowem glikemia, żebym wiedział, że ta część ma dla ciebie sens. Teraz porozmawiajmy o połączeniu, które wydaje się niewinne, ale wywołuje prawdziwy szok wewnątrz organizmu. Kawa z cukrem, czy to białym, czy trzcinowym. Większość osób wierzy, że odrobina cukru to tylko sposób na osłodzenie dnia, ale gdy połączy się z pobudzającym działaniem kawy, tworzy wyjątkowo intensywną reakcję. Kawa zwiększa poziom adrenaliny, a cukier powoduje gwałtowny wzrost glukozy we krwi. W rezultacie powstaje bardzo wysoki pik glikemiczny, po którym następuje nagły spadek zaledwie po kilku godzinach. Ten spadek może wywołać drżenie, zawroty głowy, zimne poty, drażliwość, nadmierny głód i głębokie zmęczenie. Objawy częste u seniorów, którzy sądzą, że to jedynie brak energii. Problem polega na tym, że cukier nie tylko wywołuje ten efekt sinusoidy, lecz także nasila cichą, przewlekłą stan zapalny w organizmie, przyczyniający się do bólu stawów, chronicznego zmęczenia oraz pogorszenia wrażliwości na insulinę. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition Science, przeprowadzone w Kanadzie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, wykazało, że osoby po sześćdziesiątym roku życia mają znacznie silniejsze wahania glikemiczne po spożyciu kawy słodzonej. To tak jakby organizm miał mniejszą zdolność amortyzowania uderzenia. Prosty sposób, by to zobrazować, to wyobrazić sobie samochód rozpędzający się do dużej prędkości, a po kilku sekundach gwałtownie zaciągający hamulec ręczny. Ten wewnętrzny stres obciąża cały organizm. Ale istnieje jeszcze bardziej popularne połączenie, które wielu uważa za zdrowe, choć działa odwrotnie i wymaga szczególnej uwagi. Wielu ludzi wychowano w przekonaniu, że kawa z mlekiem to pożywna klasyka, jednak dla organizmu osoby po sześćdziesiątym roku życia ta mieszanka może być znacznie bardziej problematyczna niż się wydaje. Mleko krowie, szczególnie to pełnotłuste, zawiera białko zwane kazeiną. To białko wiąże się z przeciwutleniaczami obecnymi w kawie i blokuje znaczną część ich ochronnego działania. Oznacza to, że kawa traci sporą część swojego potencjału antyoksydacyjnego w kontakcie z mlekiem. Co więcej, kazeina jest trudna do strawienia dla osób z obniżoną produkcją enzymów trawiennych, co jest bardzo częste u seniorów.
Dlatego tak wiele osób zgłasza uczucie wzdęcia, refluks po kawie, wolniejsze trawienie lub dyskomfort w żołądku. I to nie wszystko. Osoby z zapaleniem jelit, nadwrażliwością na laktozę lub historią zapalenia żołądka reagują jeszcze gorzej. Badanie opublikowane w czasopiśmie Food Chemistry w Wielkiej Brytanii w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym potwierdziło, że kazeina redukuje nawet czterdzieści procent działania antyoksydacyjnego kawy. To oznacza, że napój, który powinien chronić, traci swoją moc, gdy łączy się go z mlekiem. Jeśli to częsty nawyk w Twoim codziennym życiu, napisz w komentarzu słowo serce, aby potwierdzić swój udział. Kolejne połączenie pojawia się w większości polskich śniadań. Kawa podawana z białym pieczywem lub herbatnikami. To połączenie, choć powszechne, jest jednym z głównych powodów jednej z najczęstszych skarg wśród seniorów – szybkiego głodu po śniadaniu i senności pojawiającej się niedługo po jedzeniu. Kawa przyspiesza wchłanianie rafinowanych węglowodanów z tych produktów, sprawiając, że cukier bardzo szybko przedostaje się do krwiobiegu i równie szybko z niego znika, tworząc cykl krótkiej energii i nagłego spadku. To zwiększa ryzyko późniejszej hipoglikemii, czyli tego momentu, gdy dwie godziny po śniadaniu pojawia się nagła słabość, drżenie rąk, rozdrażnienie i nadmierny głód. European Journal of Endocrinology opublikował we Francji w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim badanie pokazujące, że seniorzy spożywający kawę z rafinowanymi węglowodanami mają znacznie większą niestabilność glikemiczną w ciągu poranka. To wyjaśnia, dlaczego niektóre dni zaczynają się pełne energii, a kończą wyczerpaniem w południe. Po zrozumieniu, czego unikać, przechodzimy teraz do połączeń, które naprawdę wzmacniają zdrowie, pamięć i poziom energii. Gdy mówimy o połączeniach korzystnych, zaczynamy od jednego z najbardziej zaskakujących – kawy z kolagenem hydrolizowanym. Wbrew temu, co sądzi wiele osób, ciepło kawy nie uszkadza kolagenu. On nadal działa prawidłowo. Kolagen hydrolizowany jest łatwo przyswajany przez organizm i może znacząco wspierać zdrowie osób po sześćdziesiątym roku życia. Dzieje się tak dlatego, że pomaga chronić stawy, które naturalnie tracą elastyczność, poprawia wygląd skóry, stabilizuje poziom glukozy i zmniejsza uczucie głodu w trakcie poranka, co jest bardzo pomocne dla osób z nieregularnym apetytem. Badanie Journal of Clinical Gerontology, przeprowadzone w Korei Południowej w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, wykazało, że codzienna suplementacja kolagenu poprawia mobilność i zmniejsza ból stawów u seniorów.
Aby podkreślić znaczenie tej kombinacji, zostaw w komentarzu słowo wizja, ponieważ jest ono bezpośrednio powiązane z witalnością, którą chcemy zachować. Następnie przechodzimy do połączenia idealnego na chłodny polski klimat – kawy z imbirem. Imbir jest znany z tego, że poprawia krążenie krwi, rozgrzewa ciało od wewnątrz i zmniejsza markery stanu zapalnego, które powodują bóle stawów i poranną sztywność. Kiedy zostaje połączony z kawą, tworzy napój, który delikatnie pobudza układ krążenia, rozgrzewa zimne dłonie i poprawia nawet powolne trawienie typowe dla chłodnych poranków. Japońskie badanie opublikowane w Phytotherapy Research w roku dwa tysiące dwudziestym drugim wykazało, że imbir znacząco redukuje markery zapalne, poprawiając reakcję naczyniową u seniorów. Dlatego to połączenie ma tak dużo sensu, zwłaszcza dla osób odczuwających dyskomfort stawów tuż po przebudzeniu. Ale jeśli potrzebujesz stabilnej energii i mniejszej podatności na drżenie w ciągu dnia, następne połączenie jest kluczowe. Kawa połączona z izolatem białka serwatkowego może zrobić ogromną różnicę w życiu osób po sześćdziesiątym roku życia. To dlatego, że w tym okresie życia organizm znacznie łatwiej traci masę mięśniową, a izolat białka serwatkowego wspiera syntezę mięśniową, nie obciążając przy tym żołądka. To połączenie zmniejsza utratę masy mięśniowej, poprawia kontrolę poziomu glukozy, zapobiega drżeniom wywołanym przez kawę i wydłuża uczucie sytości, pomagając unikać podjadania pomiędzy posiłkami. American Journal of Clinical Nutrition opublikował w Stanach Zjednoczonych w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym badanie potwierdzające, że izolat białka serwatkowego zwiększa syntezę mięśniową, szczególnie u seniorów, co jest kluczowe dla utrzymania samodzielności i siły. Aby wzmocnić ten fragment, zostaw w komentarzu słowo kurkuma. Na końcu przechodzimy do jednego z najbardziej znanych połączeń na świecie – kawy z cynamonem. Cynamon pomaga stabilizować poziom glukozy, poprawia krążenie, zmniejsza stan zapalny i chroni mózg, zwłaszcza dlatego, że działa w obszarach związanych z pamięcią i koncentracją. Dla seniorów zmagających się ze stanem przedcukrzycowym, nadciśnieniem lub porannym spadkiem energii, to połączenie jest jednocześnie silne i zrównoważone. Badanie Journal of Medicinal Food, przeprowadzone w Indiach w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, potwierdziło, że cynamon znacząco poprawia reakcję na insulinę u seniorów. To połączenie, oprócz tego, że jest smaczne, działa wręcz terapeutycznie. A w kolejnym filmie odkryjesz połączenia z kawą, których nikt nie podejrzewa o to, jak bardzo mogą być niebezpieczne.
A jeśli dotarłeś aż tutaj, już zauważyłeś, że kawa może być zarówno sprzymierzeńcem, jak i cichym wrogiem dla osób po sześćdziesiątym roku życia. Wszystko zależy od tego, z czym ją łączysz. Dzięki drobnym zmianom możesz uniknąć drżenia, zawrotów głowy, zmęczenia i refluksu, a jednocześnie zmienić swoją codzienną kawę w źródło energii, jasności umysłu i dobrego samopoczucia. Te proste wybory realnie wpływają na jakość twojego życia, na twoje serce, na krążenie i nawet na twoją codzienną aktywność. Zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie i jeśli oglądałeś do końca, napisz w komentarzu zdanie kawa z równowagą, żebym wiedział, że należysz do tej wyjątkowej grupy, która naprawdę dba o zdrowie. A teraz przygotuj się. Na twoim ekranie już pojawia się kolejny odcinek. Nigdy nie łącz oliwy w ten sposób. Cztery najgorsze i cztery najlepsze połączenia dla zdrowia seniorów. Będziesz zaskoczony.